Oto chomik, część druga. Teraz jest biały chomik. On umie stać, bo już jest trochę stary, jakbym to powiedział. On nie umie na tym kółku. Jeszcze. Po prostu mu się nie chce. Lubi jeść, ale nie przy ludziach. O kurde, pachnie jak paluszki solone. Tam ma swoje miejsce do spania. Tutaj to w ogóle to jest jego kibel. Tak. O, widać? Nie wiem, co on tam robi, ale on tam lubi spać. Chomik. O, jak go widać fajnie. Chomik. Tutaj poza tym on tam ma kibel albo coś tam, nie wiem, ma. Tutaj ma to za kiblem. Ma te miejsce do spania pod taką belką. I on teraz siedzi w misce, jak tam naszcza, to będzie miał co jeść. <laughs>